Witamy i zapraszamy na ten ciekawie zapowiadający się mecz. Ze stanowiska komentatorskiego pozdrawiają Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Spodziewamy się piłki na wysokim poziomie.
Ciekawe, co pokaże nam dzisiaj zespół gospodarzy. Jak sądzisz, jak wypadną?
To już prawie koniec sezonu i wszystko jest jasne. Wywalczyli sobie miejsce w środku tabeli, więc dziś grają wyłącznie po to, aby sprawić kibicom radość.
Goście przyjechali tutaj jako drużyna, która najgorzej gra spotkania wyjazdowe i z pewnością nie są faworytem tego meczu.
Oni najchętniej chyba graliby wszystkie mecze u siebie. Nie wiem, może to zmęczenie podróżą, może powinni zmienić autokar na wygodniejszy albo wyjeżdżać dzień wcześniej.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Trener postawił na system 4-5-1. Myślisz, że samotny napastnik zdoła dostatecznie zagrozić bramce przeciwnika?
No, napastnik jest jeden, ale co najmniej dwóch pomocników może szybko przemieścić się w pole karne i błyskawicznie zmienić ustawienie na 4-3-3. Myślę, że mają wystarczająco dużo opcji w ataku.
Ustawienie zespołu Cracovii właśnie na Państwa ekranach. Także oni dziś z czterema obrońcami, pięcioma pomocnikami i jednym napastnikiem.
A takie ustawienie oznacza, że nominalny napastnik ma wykańczać akcje, ale ataki prowadzone będą przez zawodników z drugiej linii. Ta jest ustawiona dość ofensywnie, aby stwarzać więcej możliwości konstruowania akcji.
Rozpoczynamy spotkanie, które mam nadzieję będzie ciekawe. Marciniak. Mateusz Szwoch. Piękne podanie. Mógł lepiej dośrodkować atak obroń. Strzela! Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. Out dla Cracovii. Mirosław Czowilo. Mateusz Cetnarski. Przechwyt, ale nie opanował. Strzela! Świetnie blokuje obrońca. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. To może dać prowadzenie. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
Splendor spłynie oczywiście na strzelca, ale proszę tylko popatrzeć na to przepiękne dośrodkowanie. Prima sort.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. 14. minuta i pierwszy gol w tym meczu. Cetnarski. Polczak. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Oddaje strzał i wyłapał tę piłkę.
Zdecydował się na strzał. Niestety nie ma gola. Piłka odbita od słupka, wraca na murawę. Spójrzmy, jak wykorzystają ten aut blisko pola karnego. Marciniak. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. No, błąd, strata. Blisko już do bramki. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Piłka znalazła się za linią końcową. Aut bramkowy dla rywali. Odegrał ponownie piłkę. Bożok. Aj, teraz strata. Mateusz Cetnarski. Popatrzmy, Cracovia w natarciu. Piątek! Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Strata w ataku. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Dobrze, teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją. Ta drużyna świetnie się rozumie, wspaniała. Uderzenie w stronę bramki. Udana interwencja bramkarza, piłka w jego rękach. Dobra pozycja do oddania strzału. Są koledzy na wolnych pozycjach. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? No, może być groźnie. Prosto. Zaraz może być remis. Gol! Wyrównują! Zaczynamy jakby od nowa.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje? Remis po pierwszej połowie meczu jest 1-1. Właśnie rozpoczęła się druga połowa. Marciniak. Robi się niebezpiecznie. Zrobił wślizg. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Udana interwencja bram. Tak jest, będziemy mieli rzut karny. Żółta kartka za to zagranie i oczywiście rzut karny.
Zasłużona, to było bardzo niesportowe zachowanie. Nie chcemy oglądać takich wejść.
Ale znakomity gol! Pewne, zdecydowane i co najważniejsze, skuteczne wykonanie rzutu karnego.
Strzelec dokładnie wiedział, co chce zrobić, nie zmienił decyzji i zrealizował plan w 100%.
2-1 to nie jest duża przewaga. Marciniak. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Blisko. Mateusz Szwoch! Jak on mógł tego nie wykorzystać?
A byłby już remis.
Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Przeciwnicy stracili piłkę, dobry przechwyt na własnej połowie. No prawie, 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 ale nie opanował piłki. Polczak. Minęło 15 minut drugiej połowy. No, dobry odbiór po stracie piłki. Mateusz Szwoch. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Dobre przejęcie dośrodkowania.
Ładna seria podań, brawo. Marciniak. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. No, schodzi z boiska w pełnej chwale, słuchając owacji kibiców.
Tak, ewidentnie to był dla niego dobry występ.
Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. No, już blisko pole karne. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
No brawo, ład. Krzysztof Piątek! Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Ryzykownie, ale udanie. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Dobra pozycja do oddania strzału. No strzela! Pusta bramka, strzał i gol! Mamy teraz remis, stan meczu wyrównany. To jego druga już dzisiaj bramka. Czy postara się o trzecią, żeby zabrać do domu piłkę meczową? Spójrzmy na to z innego kąta. No i mamy wyrównanie 2-2. No najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze drużyny i dokona zmian zawodników.
Przy linii bocznej trwają już gorączkowe przygotowania.
No zastanawia się, czy nie strzelać. No świetnie dograna piłka w pole karne, ale zagrożenie oddalone. Ostatnie 9 minut meczu przed nami. Przejął piłkę dosłownie w ostatnim momencie. Taka okazja może się już nie powtórzyć. Robi się niebezpiecznie. Gwizdek sędziego, faul i będzie rzut wolny. Sędzia pokazał żółtą kartkę.
Mirosław Czowilo. Dudziński. I mamy rzut wolny na sam koniec spotkania. Czerwona kartka za to wejście.
Bardzo niesportowe zachowanie, słuszna decyzja arbitra.
Dobrze, przebił się. Barisic! Ależ wspaniale! To już końcówka spotkania i ten rzut rożny może mieć kluczowe znaczenie. Blisko pole karne, może strzelać. Po 90 minutach gry wciąż remis.